Oj, proszę Państwa, dzieje się, dzieje ostatnio. Naprawdę i to coraz więcej. Gorąco to dymisja Szumowskiego, to właśnie wydarzenia, o których będę mówił na Białorusi. To kwestia tych <laughs> podwyżek dla posłów, z których się wycofano. Prawda, kwestia dżumy, która nam, która nam, prawda, grozi. No wszystko wygląda bardzo, bardzo nieciekawie. Proszę Państwa, teraz parę słów właśnie o Białorusi. Taka krótka, jak gdyby migawka, opinia. No bo na przykład pan Krajski, doktor, specjalista od masonerii, twierdzi, że obecnie masoneria wzięła na cel Białoruś i ją destabilizuje i że zapewne grupa Bilderberg na swoich ostatnich posiedzeniach wyznaczyła taki cel, prawda, żeby yy, przejąć, a przynajmniej zdestabilizować Białoruś i oddalić ją od, od Rosji, no i ograniczyć maksymalnie jej samodzielność, ponieważ Łukaszenka próbował grać między Wschodem a Zachodem i rzeczywiście doprowadził do względnej samodzielności Białorusi, co się wielu widocznie za bardzo nie, nie podobało i nie przejmował się za bardzo tą pandemią koronawirusową, w którą nie wszyscy wierzą. No, ale ta cała sytuacja jest niestety dość niebezpieczna dla Polski, bo jeżeli y, po prostu y, tym siłom zachodnim nie uda się przejąć Białorusi, a wkroczy tam Rosja albo Rosja zdecydowanie poprze Łukaszenkę lub jakiegoś nowego przywódcę, no to wtedy Polska i Litwa za bardzo ostre poparcie, prawda, tych demonstracji, rozruchów, strajków może mieć poważne problemy, bo Ros- Polska w Rosji ma już dość sporo na pieńku, choćby nawet o Nord Stream dwa, więc proszę Państwa, może się to skończyć nawet w przypadku większych rozruchów czy zadymy międzynarodowej, nawet wojną, a przecież Rosja bądź co bądź jest mocarstwem i to atomowym. My bardziej sprzyjamy, niektórzy twierdzą, że służymy Ameryce, no i stawanie po jednej, po stronie jednego mocarstwa przeciwko drugiemu Tym bardziej, że Rosja przecież z nami graniczy. No jest bardzo ryzykowne. No i według niektórych wizjonerów może się skończyć nawet atakiem atomowym na Polskę, co nie daj Boże. Dlatego ludzie wzywają do intronizacji Chrystusa i wielkich modłów postów, a inni znów, jak na przykład Grzegorz Wróblewski w Posłudze, że raczej zaatakują nas z zachodu Niemcy i Francja pod wpływem lewackich, prawda, tendencji. No, ale wracając do Białorusi, ciekawe jak to się wszystko skończy, bo ja podejrzewam, że jednak Łukaszenka wybory wygrał, może nie osiemdziesiąt procent, ale sądzę sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Jeden mój znajomy twierdzi, że te sondaże exit poll powinny być dość wiarygodne, że tam przekłamanie powinno być niewielkie. No osiemdziesiąt procent to chyba przesada, ale siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć nawet mógł uzyskać. A według mnie sześćdziesiąt, zwłaszcza na prowincji, to na pewno. Łukaszenka dążył do samodzielności państwowej Białorusi i nawet forsował język białoruski i pewną niezależność również od Rosji, mimo tego, że należał do tak zwanego tego zbiru, właśnie Związku Białorusi i Rosji. No i sądzę, że ratunkiem byłoby też, gdyby i na Białorusi przeprowadzono bezzwłocznie intronizację Chrystusa Króla. No a strajki się niby na Białorusi rozszerzają. No, demonstracje też, ale Łukaszenka proponuje referendum o zmianie konstytucji, no, no i jakichś lekkich ustępstwach wobec, wobec protestujących. Ja są, widać, że głównie protestują wielkie miasta, no a na prowincji na pewno jest, zwłaszcza na wsiach, trochę inaczej, bo Łukaszenka nie jest tak zupełnie pozbawiony poparcia i sądzę, że on w niemałym stopniu przyczynił się do usamodzielnienia, prawda, do usamodzielnienia, prawda, Białorusi i to nawet Rosji jest niezbyt wygodne, a co dopiero Zachodowi. Więc módlmy się, ora et labora i intronizacja. Amen, amen, amen. By dla Polski to nie wyszło źle. Amen.